Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z newsem. Pojawiła się biblioteka Viem, <laughs> Aż mnie tutaj kusi, żeby powiedzieć, już, już Viem wszystko. No ja nie wiem, czy to ten 6 marca, czy to jest data jakby release'u, data jakby premiery, no ale 6 marca to jest dzień, w którym został wystawiony taki oto post. On jest teraz przypięty na tym profilu. No, że rozpoczynają tego Vima. Oczywiście Vim, nie pomylcie z tym Vimem. Co to jest? A TypeScript interface for Ethereum with a focus on stability, developer experience, bundle size and performance. An alternative to ethers.js and web3.js.
Tak oryginalnie jestem blondynem.
O ethers.js i web3.js już wspominałem. Ethers.js jest taką nowszą biblioteką, web3.js to jest takie już trochę legacy, bym powiedział. No ale tutaj oni przecierali szlaki dla tego Vima. Wejdźmy sobie na stronę i zobaczmy, co tutaj jest. Mamy oczywiście czarne, białe.
Jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
No jest to paczka NPM-owa. To zwyczajnie jest biblioteka do JavaScriptu. Taka sama jak właśnie, może nie taka sama, ale która ma pełnić w projekcie tą samą rolę, co biblioteki ethers.js oraz Web3. I co my tutaj mamy? No tutaj znowu powtórzone, że jest lekkie, że jest composable, czyli jest jakby, można z tego składać jakby takie klocki Lego i jest dobrze otypowana. Tutaj mamy to znowu powtórzone w tych czterech klockach. Przykład działania, jak widać, nie jest to żadna biblioteka do Reacta, jest to, nie ma tutaj żadnych hooków, po prostu czysty JavaScript. I zrobili to ludzie od wagmi. Jeżeli nie znacie wagmi, to obejrzyjcie poprzednie moje odcinki, gdzie nieco o tym mówię. Zanim kliknę Get Started i zobaczę, jak pracuje się z tym Vimem, to chciałbym wejść w Why Vim. I tutaj przechodzimy do dokumentacji i mamy pięknie opisane, jakie były motywacje autorów, aby tą nową bibliotekę stworzyć. No bo dlaczego nie korzystać ze starej, skoro są już wymyślone? Dlaczego mamy wymyślać koło na nowo? I ci deweloperzy biblioteki wagmi, oni zauważyli, że w ethers.js no, brakuje trochę tego developer experience. To znaczy, że te funkcje, to jak ich się używa, czy one są jasne, czy wiadomo kiedy jakiej użyć, żeby to wszystko było jakby łatwe w obsłudze. Tak jakbym to rozumiał. Jako developer experience. Przyjemność użytkowania.
Stability. Tutaj może nie mam aż takiego doświadczenia jak deweloperzy wagmi, w końcu robią bibliotekę, która musi być nieźle otestowana i tak dalej, żeby mają dziesiątki, jak nie tysiące przykładów ich użycia, ludzie się tam zgłaszają z bugami, więc pewnie też tą różnicę gdzieś tam czują, że jakby ta większa ta stabilność mogłaby zostać zapewniona, to po prostu wystarczyłoby się trochę bardziej zatroszczyć o kod albo no, zrobić od początku właśnie. Bundle size, to sobie później zobaczymy na dole statystyki, ale viem jest no, przynajmniej 10 razy mniejszy, jeśli chodzi o bundle size, oraz obsługuje tree shaking, to znaczy, że do bundla będą łączone tylko te części biblioteki, które są faktycznie używane. I poprawiony jest performance. Pewnie to też będzie widać zaraz na grafikach na dole, jak szybko działa viem. Tutaj jeszcze słowo o stability. Nie do końca wiedziałem, jak to wyjaśnić, ale tutaj jest to bardzo pięknie wyjaśnione. To znaczy, że oni, żeby przetestować viem, oni uruchamiają fork maszyny wirtualnej Ethereum. Także te testy, one nie latają sobie tylko wyłącznie w Node, w JavaScriptie, ale jest odpalony obok fork Ethereum i to na nim są wykonywane te testy. Chociaż ciężko, tutaj jakby nie jest napisane, że lokalnie, jest tylko napisane, że jest to fork Ethereum. Ja do końca nie wiem, co to znaczy, ale it fork Ethereum Node. No tutaj się chwalą po prostu, że napisali bardzo dużo testów, które pokrywają wiele przypadków. Oraz tutaj, że API, które oni zaproponowali, jest deterministyczne i pure. Pure, jakby nie da się tego na polski, nie chciałbym tego tłumaczyć na polski jako czyste, bo to zupełnie nie o to chodzi. Pure to znaczy, że są to funkcje pure deterministic, jakby dla mnie są to pojęcia związane z programowaniem funkcyjnym i tego bym się tutaj trzymał. To znaczy, że nie zależą od żadnych zewnętrznych zależności i że funkcja wykonywana zawsze z tymi samymi argumentami zawsze daje ten sam wynik, dlatego też jest deterministyczna. I przechodzimy teraz do bundle size i tutaj widać pięknie to, jaka jest różnica. Ethers w wersji 6, wersji 5 i viem 27 KB. Szczerze powiem, że nawet nie wiedziałem, że ethers tyle tutaj waży i że za każdym razem, kiedy wrzucam ethers do projektu, no to dostaję 1/10 mega, ponad 1/10 megabajta.
Gapisz mi się na bebech?
Performance. Tutaj według przykładów, które podają autorzy, czyli wywoływanie funkcji isAddress gdzieś 100 tysięcy razy, no jest kosmicznie szybsze.
Podobnie tutaj dla jakichś innych funkcji. Nie wiem, czy to troszeczkę nie jest tak, że <laughs> zostały wybrane te najszybsze funkcje. Dobra, i przejdźmy sobie do Getting Started. I co my tutaj mamy? Znowu tutaj powtórzone, że 27 KB, test coverage i tak dalej. Ale żeby tego użyć, trzeba to zainstalować jako paczkę npm-ową. I tutaj taki kod na początek, co w ogóle trzeba zrobić, żeby to odpalić. Przykład użycia get block number, bardzo proste. Bardzo proste rzeczy. No i możemy przejść, aha, migracja, jak przejść z Ethers piątki na viem. No i z tego, co tutaj tak widać, to się za wiele jakby to nie zmienia. TypeScript, tak, robić to przez strict, wtedy to w ogóle TypeScript ma dla mnie jakikolwiek sens. No i tutaj jakieś szczegóły. Benchmarks, to może nie, pominijmy to sobie. Platform Compatibility. Compatibility. No, prawie się udało, ale chyba akcent na złą sylabę. Ja zawsze, jak chcę sprawdzić, jak się coś wymawia, to robię tak. Wchodzę w translatora i tutaj mamy taką ikonkę listen. Ja sobie teraz przesłucham. Compatibility. Compatibility. Ok, już umiem to powiedzieć. Dobra, możemy wrócić. A więc Platform Compatibility. Jakby to do końca to powiedzieć? Viem supports all modern browsers
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
and runtime environments. No Deno ban. Super. To by trochę dziwne było, gdyby tego nie obsługiwali. No ale okej. Viem uses modern ECMAScript features such as big int number. Ok. To jest natywny javascriptowy typ do jakichś dużych liczb. Czyli chyba, czyżby już odrzucali ten big number, tą bibliotekę? No, jestem ciekaw. Używa fetcha i error cause. No, okej, dobra. Autorzy przerzucają się, definitywnie przerzucają się na feature'y natywne dla JavaScriptu. Nie biorą jakichś tam third party libraries, tylko wykorzystują to, co daje nam sam JavaScript, czyli coś tutaj bardzo piękna idea, mi się wydaje.
Nie doceniałem cię, ale teraz to się wszystko zmieni.
Jak wejdziemy sobie w Public Actions, tutaj w tę sekcję po boku, Public Actions, tutaj widzimy masę użytecznych funkcji i to są funkcje, które możemy już znać z wagmi albo z useDappa. No one tutaj wszystkie są w takiej formie czysto javascriptowej. To, co ciekawe, to było gdzieś tutaj na dole contract, ENS, ABI. Gdzieś było pewna rzecz, która mi brakowała zawsze w useDappie i wagmi. Poszukajmy. Event. Create event filter, watch event.
Jeżeli to ma być, to są rzeczy, które no niby gdzieś tam udało mi się załatwić i przez ethers, i przez wagmi, przez useDappa, ale się naprawdę nieźle przy tym napociłem i jeżeli rzeczy związane z eventami są tutaj prostsze, to naprawdę duży plus dla autorów, bo nie będę musiał się w końcu tak męczyć. Ok, to by było na tyle. Dzięki bardzo. Mam nadzieję, że uda mi się nakręcić coś więcej. Jakby tutaj na razie tylko powiedziałem sobie o Vimie, o bibliotece viem. Może w przyszłych odcinkach uda mi się coś z tym Vimem zrobić. A może jakby stanie się na tyle stabilny i powszechny, że właściwie będziemy korzystać tylko z Vima. Także to by było na tyle. Dzięki bardzo i do zobaczenia.